GTA 4 wideo recenzja. Tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Znane wszystkim GTA. Kolejna część po trójce San Andreas. I no, to tyle. No i włączam grę. Gra się ogólnie długo włącza, bo jest dużo różnych takich reklam, napisów i to jest trochę taki minus. I co pierwsze widzicie, to mamy do wyboru dwie gry w jednej właśnie. Możemy grać albo takim łysiakiem, albo takim murzynem i możemy sobie wybrać, które lepsze. Ale nie wiem, wezmę najpierw to z tym murzynem. I widzicie też, że gra nie ma spolszczenia i to jest minus, ona nie jest po polsku. No ale to nieważne. No, tu bierzemy start. Tu. No włączam grę. Gra się długo ładuje, ale jak już się załaduje, to zobaczycie, bo długo się ładuje, bo jest super grafika. Zresztą zobaczycie zaraz. Takie są postacie różne na ładowaniu z gry. No widzicie, długo się ładuje.
Hey, yo.
No i tu filmik, a to przyspieszymy. Bo to takie prezentuje grafikę. I to ja wam pokażę. No już mamy grę, widzicie, grafika jest super. To nawet lepsza jest niż w Wiedźminie. To już w ogóle lepsze niż w San Andreas. I czym tu się wsiada do tego auta? Jakoś w opcjach można sprawdzić, bo Enter naciskam i się nie da. Nie wiem, no to spróbuję klawiszami. Nie wiem, Fy chyba. Fy nacisnąłem, no fy. Zobaczymy, jak się jeździ. Muzyczka leci.
Give it up, Tone. Where'd the cash come from? Don't tell me you've been running a skim job.
I'm 100% legitimate, Luis.
Nie, grafika jest naprawdę super.
You'll know me. Total transparency.
Sometimes I wonder if you brought me on as a Partner just to share the blame when the IRS comes knocking.
A? Latarnię rozwaliłem od razu.
For anything sinister here.
That's what you say, T. But I'm kind of suspicious.
Wysiądźmy i postrzelajmy trochę.
Maybe witnessing that robbery made me paranoid.
Zobaczmy, mam jakieś bronie?
And maybe it's just hanging out with you.
O, pistolet mam. Akurat można sobie postrzelać. <laughs> O, już policjant się... Policjant. Masz. To już mnie zabili? A szybko się ginie. I co będę... Tak jak ciekawe, czy jest jak w San Andreas, że koło szpitala nagle się pojawię. Nie jest tak. Nie, w San Andreas było tak, że się pojawialiśmy koło szpitala, jak nas zabili, a tutaj od razu jesteśmy znowu na misji. Fajnie. To nawet lepiej, tak nie trzeba iść znowu na tą misję i tak postrzelamy trochę. Ja muszę zobaczyć właśnie, tak klikam i źle się strzela coś. Aha! Prawym myszkiem, tak jak jest w Call of Duty było, że takie bliższe przycelowanie, o to chodzi. Dobrze się tak celuje. O wiele lepiej. Fajnie. Super prawdziwie się strzela. Co to mi pisze? Ale się rozwaliło! Jak od razu mnie wywaliło. Ale fajne uliczki ciasne. Wszystko można rozwalać. Sprawdźmy, czy to można. O, nawet taki ślad zostaje po rozwaleniu. Fajnie. O, można wszędzie do domu wchodzić. Nie no, super gra jest. Nie wiem, znaczy... Nie wiem jeszcze, czy lepsza niż San Andreas, bo jeszcze nie grałem to tak długo. Ale już mi się strasznie podoba. Właśnie zauważyłem, jak w grze się zabawnie bije ludzi na ulicy. Super prawdziwie to wygląda. Tak jak on dostaje tak w ryj tą pięścią, to tak śmiesznie. Zabawne naprawdę. Jak oni dostają. A jak wszyscy na mnie nagle. Kopnąć chciał mnie. Zabiłem jednego. Co? Kto? Ja umarłem? Nie mogę wstać? Zginęłem? No, ja już... No już prawie dojechałem. To zobaczymy, co teraz będzie. Policja! Dobrze, że się nie zderzyłem.
Troy, get over here.
Co teraz? Może jakaś strzelanina? Jedziemy dalej. No już blisko jestem całkiem.
Nightclub business is going to
Zobaczymy, teraz już dojechałem.
Jakaś pokazówka? I co? Dyskoteka? Wszyscy tańczą. Pobijmy trochę ludzi. Postrzelajmy. Dużo ludzi, fajnie. Co? O co chodzi?
I gotta make some calls.
Znowu tutaj. Co to było? Coś nacisnąłem. Ale się super wszystko rozwala. I co?
I gotta make some calls.
Coś źle... Nie wiem, pójdźmy gdzieś indziej. Albo nie wiem, gdzie iść. Wszyscy tańczą. O! Telefon. Tu można mieć komórkę. San Andreas niby oku. Ale fajnie to.
Is causing trouble out front. Can you go?
Fajnie to zrobione.
Know who it is?
Jak to przestać? Można to przyspieszyć? O! Nie wiem, co tu mogę zrobić. Co? O co chodzi? Nacisnąłem coś. Coś. Co ja tu mogę coś robić, czy co? Tańczą. O co? Co? Ja tu mam coś robić, czy co? Filmik taki. <laughs> Poszła sobie. Źle zatańczył sobie, poszła. Weźmy jeszcze trochę poszczelajmy i zrobimy potem coś innego. No i znowu.
I gotta make some calls. You work the floor.
To teraz...
It's polystyrene.
Gdzieś patrzę, jak jadę szybko.
Another job in the city for this dumb bastard to do. Hourly wage considered and all. You don't get no pussy working Burger Shot neither.
Ja... No nie, nie!
What the fuck you do that for?
Bo się zacznie palić samochód.
Ivy League motherfuckers can't find work.
Wysiadam szybko.
That the Queen's car? You ain't gonna be his favorite piece of ass, bro.
No, ale mnie odepchało. Dziwne. Weźmy sobie to jego auto, bo to... Co? Źle coś zrobiłem?
I gotta make some calls.
I znowu od nowa. No nie no.
You work the floor.
To koniec tej recenzji, bo... Ja... A, włączyłem ten drugi z tym łysiakiem. I są motory.
Gray would get taken down on the distribution beat, but end up in the country club.
Fajnie. Sprawdźmy, jak się jeździ na motorach jeszcze.
More things in there. You know, John Boy,
A w ogóle to deszcz pada.
harder than you think. I don't know what I'd rather go back to.
I to fajnie wygląda.
Stents in the hall or group share whatever the fuck's in that place.
A.
Okay.
Whether it's train gangs in the showers or grown men crying and hugging in rehab, there's definitely an undeniable twinge of homosexuality in this fine country's correctional system.
A.
No wonder you keep getting caught there, Billy.
Wybije się ze śmieciów?
You can't stay away from it. <laughs> Now, let's be clear.
Słabo.
I keep getting caught because assholes like you ain't watching out.
Ale lasy?
Question me.
Aj! Co ja zrobiłem? Wypadłem z motoru. Ale mam... Ale broń dobra. Spróbujemy teraz właśnie sprawdzić efekty i postrzelamy w coś. O, autko rozwalimy. Zobaczymy, kiedy wybuchnie. Maska się jeszcze nie pali. Długo nie wybucha. To... Ale szybko! Co to tak nagle wybuchło? No dziwne, bo w San Andreas najpierw się palił ten silnik i w ogóle. No i to już koniec tej recenzji. No i to jest GTA 4.
Come on, bro.
A teraz szybko jadę, spróbuję jakoś fajnie wskoczyć.
But guys, ride.
A,